Laurciu, jaka jesteś duża? Jaka jest Laurka duża? Taka duża, taka duża, taka duża, taka duża, pięknie, taka duża jestem. Jaka jestem duża? Pokaż mamusi, jaka jestem duża. Taka duża, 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 ślicznie. Brawo, brawo. Brawo, brawo. Tak? A brawo, zrobimy brawo? Brawo, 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 Laurek robi brawo. Zrób brawo, brawo. Jak ty robisz brawo, brawo? No zrób. A kuku? Zrób brawo, brawo. Brawo! Jak się robi brawo? Taka jestem duża, no taka jestem duża, no taka duża. Ślicznie, brawo kochańku, brawo. To papa. Lauruś. A gugu? Ty nie widzisz mamy? Ty nie widzisz mamy? <laughs> To papa.